Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie w szybkim okrążeniu po trochę dłuższej przerwie. Yy, odcinek z samochodu i odcinek trochę inny, ale o żużlu. Tylko że tym wirtualnym. Startujemy. Yy, no więc yy, pozdrawiam z Kujawsko-Pomorskiego, pogoda całkiem ok i nagrywam to w piątek, dzień, w którym miała odbyć się druga, pierwsze mecze drugiej rundy P G E Ekstraligi. Te mecze są przesunięte, yy, dlatego też nagrywam ten odcinek. Yy, Co chciałem wam powiedzieć? Chciałem słówko opowiedzieć o tegorocznym hicie na rynku gier żużlowych. Eliga Manager podbija serca wszystkich kibiców żużla, pasjonatów i, i pojawia się wielu młodych, zdolnych taktyków, może tych starszych też. Natomiast chciałem powiedzieć o jednej z cech dobrego menedżera, czyli o orientacji. Oczywiście nie chodzi mi tutaj taką orientację, o co chodzi w grze, bo to większość z was, skoro założyliście składy i się zarejestrowaliście, no to, to wiecie. Chodzi tutaj o orientację czysto yy, medialną, o aktualnych wydarzeniach, które dzieją się yy, w poszczególnych zespołach P G E Ekstraligi. Yy, trzeba śledzić chociażby sprawę Iversena w pierwszej kolejce, gdzie mnóstwo przypadków było takich, że yy, menedżerowie zgłaszali yy, Iversena, który de facto nie pojechał w pierwszej kolejce z powodu kontuzji. No i pusty przebieg. Tam miał ten numer, gdzie, gdzie, gdzie ktokolwiek, ktoś z was wstawił właśnie Iversena. W drugim przypadku, w drugiej kolejce, powiem wam na swoim przy-, przykładzie, gdzie mam Kubę Jamroga. Bardzo dobrze mi Kuba pasował mm, K S M-em w tej drużynie. Wiadomo, czterdzieści jeden punktów, tego nie można przekroczyć. Natomiast już wiemy, że Kuba w drugiej kolejce P G Ekstraligi nie pojedzie. Motor Lublin jedzie u siebie z ekipą Moje Bermudy Stal Gorzów. No i wskoczył do składu Paweł Miesiąc. Oczywiście ja teraz szybko zare-, zareagowałem. Kubę Jamroga oczywiście musiałem cofnąć, wycofać ze swojego składu. Natomiast mam problem, bo yy, w jego miejsce chciałbym, żeby skoczył Anders Thomsen bądź Kacper Woryna. Natomiast nie mieszczą mi się w limicie K S M, wobec tego muszę skreślić albo Janusza Kołodzieja, albo Martina Vaculika, czyli zawodników potencjalnie, którzy będą w tej kolejce bardzo mocno punktować. Jadą mecze u siebie. W poprzedniej byli u mnie w składzie, zapunktowali bardzo źle na meczach wyjazdowych. Wobec tego moja pozycja na ten moment to jest gdzieś ponad osiem tysięcy. Natomiast ta orientacja właśnie była potrzebna mi zarówno w momencie, kiedy tworzyłem tą, tą ekipę, jak i będzie potrzebna przed każdą następną kolejką. Dlatego śledźcie, dobry menedżer śledzi wszystkie aktualności, śledzi wszystkie newsy, no bo popatrzcie, teraz Kuba Jamróg nie jedzie u siebie z Lublinem, załóżmy, że Paweł Miesiąc startuje dobrze i tak naprawdę zdobywa dużo punktów, więc jest awizowany pewnie do kolejnego spotkania. Kolejne spotkanie jest wyjazdowe w Lesznie, gdzie tak naprawdę yy, w założeniu jest być może menedżer Ziółkowski myśli sobie, że tam i tak w palnik, więc tak naprawdę yy, tam i tak mecz jest przegrany, wobec tego specjalnie wniosków nie trzeba będzie wyciągać. I potem znowu Lublin jedzie u siebie, wobec tego Paweł Miesiąc po dobrym meczu e, z Gorzowem zostaje w tym składzie, a Kuba Jamróg kolejny mecz no, odpoczywa. Oczywiście w założeniu takim, że wszystko pójdzie dobrze i ten mecz jako tako Lublinianom się ułoży. A co będzie, to będzie, to już jest wiadomo. To już jest y, kwestia y, druga. Konkluzja jest taka, że właśnie mm, jeśli chcecie być wysoko, a każdy z nas, yy, i to potwierdzicie na pewno, każdy z nas przeżywa yy, te biegi żużlowe, w których startują nasi zawodnicy, nasi, wasi yy, zawodnicy, są jeszcze bardziej ciekawsze, jeszcze bardziej emocjonujące. No i czasem wynik meczu nas nawet tak nie interesuje, jak zdobycz tych zawodników, których mamy w drużynie. No i właśnie, i teraz yy, Kuba Jamróg będzie prawdopodobnie w tak ryzykownym zestawieniu z Lublina, yy, nieprzewidywalnym, czy pojedzie Paweł Miesiąc, czy Kuba Jamróg, czy może Matej Żagar, który bardzo słabo pojechał w pierwszym meczu. Yy, za duże ryzyko, a punkty się liczą. Wobec tego pierwsze okienko transferowe trzydziestego czerwca. Sorry Kuba, chyba się pożegnamy, ale zobaczymy, jak to się wszystko potoczy, bo jestem ciekawy postawy, tak jak wspomniałem, Martina Vaculika i Janusza Kołodzieja. Mam nadzieję, że teraz zapunktują dość mocno. Orientacja, orientacja i jeszcze raz orientacja, no i dobry nos. Pamiętajcie, śledźcie, yy, jeśli chcecie ugrać coś w tej grze, śledźcie newsy najlepiej na pewnie speedway ekstraliga kropka p l, ale to nie jest reklama, zaglądajcie też do mnie. Yy, pozdrawiam, jadę dalej, Kujawsko-Pomorskie jest ciepłe dzisiaj. Trzymajcie się, cześć, subskrybujcie kanał, yy, łapka w górę dajcie też tam. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Może kolejne wnioski i przemyślenia po drugiej kolejce P G Ekstraligi i po drugiej kolejce e, no świetnej gry, wciągającej Eliga Manager. Pozdrawiam, cześć.